Na pewno w medycynie, tak również w przypadku atopowego zapalenia skóry, doskonale sprawdza się zdrowy rozsądek. Także tutaj podstawą naprawdę jest to, co robić, czyli stale pielęgnować skórę emolientami. Natomiast to, czego na pewno warto jest unikać, to leczenia na własną rękę, tak? Nadużywania leków niezaleconych przez lekarza. Z drugiej strony, jeżeli mamy lekarza, któremu ufamy, no to warto się stosować do zaleceń, tak? Czyli jeżeli mamy włączyć lek, to go włączamy. Jeśli tylko można, jeśli następuje poprawa, to stopniowo wycofujemy się z takiego leku, czyli na przykład dotyczy to właśnie preparatów sterydowych, że odstawia się je stopniowo, a potem nawet czasem mówi się o takiej terapii weekendowej podtrzymującej, że utrzymuje się pielęgnację przez tydzień, a jeszcze, żeby nie doszło do nawrotu objawów, utrzymuje się leczenie w weekendy. W przypadku marszu alergicznego na przykład robiono badania, że przewlekłe stosowanie cetyryzyny doustnie jednak zmniejsza ryzyko wystąpienia astmy u dziecka. Więc tak jak mówię, no tutaj trzeba się stosować do zaleceń lekarza, nie nadużywać leków, ale wtedy, kiedy są konieczne, też je stosować.